Cześć, witam. Cześć, witam. Na początku zapraszam do playlisty Zakopane Test. Jako że rok temu było podsumowanie dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, to dzisiaj podsumowanie roku dwa tysiące dwudziestego drugiego. Ostatni, jaki był film publikowany w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, to był Fiat pięćset, a zaczęliśmy naszą przygodę poprzedniej zimy, zaraz tutaj znajdę, e, od Mazdy M X trzydzieści. I powiem szczerze, że najmilej, jeśli wspominam Zakopane testy, to właśnie Mazda M X trzydzieści z Patrykiem, jak jechaliśmy, to jest jakiś najmilszy Zakopane test, jaki do dzisiaj pamiętam. Nie wiem, czy to auto, czy właściciel, myślę, że jedno i drugie. No po prostu bardzo, bardzo miło ten rok się zaczął i uważam, że Mazda M X trzydzieści to jest w pewnych warunkach bardzo niedoceniony pom-, pojazd. Na dzień dzisiejszy trochę mały zasięg, ale są użytkownicy, którzy tego zasięgu nie potrzebują i, i dla takich użytkowników Mazda M X trzydzieści to jest petarda. Kolejny bardzo ciekawy Zakopane test to był test Volkswagena I D cztery z przyczepką. Zużycia kosmiczne, ale jak się okazuje, można taką przyczepką jeździć i nawet właściciela z tąże przyczepką spotkaliśmy w Słowenii. Jak ktoś dobrze ogląda, to widział to na kanale. Kolejny był tutaj z Adamem, test Leafa czterdzieści kilowatogodzin. Adam też sporo jeździ elektrykiem i ma spore doświadczenie. Kolejna była Opel Corsa. Kolejna była, był, była Skoda Enyaq. I z takich znowu ciekawych pojazdów, które ja odkryłem dzięki Zakopane testom, to jest Renault Zoe. Renault Zoe pierwszej generacji, natomiast z baterią czterdzieści kilowatogodzin, tam dostępne chyba trzydzieści dziewięć, trzydzieści osiem z tego co pamiętam. E, I te samochody swego czasu dało się kupić w okolicach siedemdziesięciu tysięcy, a oferowały zasięg taki zimowy ponad dwieście kilometrów, letni ponad trzysta kilometrów. No, bardzo taki ciekawy, e, samochód. Kolejny test to był, e, test kolejny Mazdy M X trzydzieści, to była druga Mazda, e, w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Natomiast tutaj okazało się, że no niestety, e, Jacek nie wiedział, czy sprzedawca go troszkę wprowadził w błąd, opowiadając, że takie auto to bez problemu przejedzie tam latem, e, dwieście kilometrów, zimą to ma pompę ciepła i będzie może sto osiemdziesiąt, no generalnie będzie wszystko wspaniale. A Jacek potrzebuje robić dziennie czasem ponad sto kilometrów i okazało się, że jak jest zimno, no to to jest już wyzwanie dla Mazdy, więc tutaj z tego co wiem, to Mazda będzie niebawem do sprzedania, a Jacek szuka jakiegoś elektryka z większym zasięgiem. Także to był pierwszy przykład, gdzie auto no, z braku wiedzy, e, i to pewnie sprzedawcy, jak i kupującego, no nie było dobrze dobrane do potrzeb i choć auto świetne, no to gdzieś tutaj właścicielowi przysparza troszkę troszkę nerwów, szczególnie jeśli chodzi o ten no dość nieduży zasięg, bo przypomnę, Mazda M X trzydzieści ma zasięg pi razy drzwi jak e, Leaf jeden z baterią trzydziestką. E, więc no, to nie jest duży zasięg, trzeba wiedzieć, na co się piszemy, kupując takie auto. E, kolejny test to była, to był test Kia E V sześć, tutaj auto pożyczone od Wadowskich, pojechaliśmy z grupą znajomych, instruktorów no, Zakopanego. Mie-, bardzo dużo tu było kierowców, mieszaliśmy się za kierownicą, że tak powiem. Jechaliśmy różnymi stylami, ale generalnie dość dynamicznie. No, chcieliśmy zobaczyć, jak, jak tu E V sześć się spisze i jak uważam, że jak na tamte warunki i na tamten styl jazdy to całkiem nie najgorzej, e, wyszło. Kolejny tutaj, e, test to był Leaf mojego kolegi Staszka. E, Staszek postanowił zmienić Leafa po chyba dwóch latach na coś z większym zasięgiem i Leaf był do sprzedania. Oczywiście już dawno się sprzedał. <clears throat> Był to przykład samochodu, który jeszcze, jeszcze był na gwarancji fabrycznej, miał dwanaście kresek, e, baterii, pomimo chyba już trzech lat, e, użytkowania. Miał dokupioną gwarancję, z tego co pamiętam. E, kolejny zakopany test to był, e, Fordem Mustangiem Mach-E. To był mój drugi test, natomiast pierwszy test na kanale, bo pierwsze auto, którym miałem przyjemność jechać do Zakopanego, no było według mnie zepsute, więc nie chciałem na podstawie zepsutego samochodu jakoś tutaj, żebyście sobie wyrabiali temat, wyrabiali sobie zdanie na temat, e, tego pojazdu. E, jak dla mnie, jednym słowem jakby podsumować Forda Mustanga Mach-E, e, to jest to auto po prostu za sztywno zestrojone. No ja nie lubię nim jeździć, e, więc jakoś jestem do niego pewnie uprzedzony. Znam użytkowników, którzy jeżdżą, są zadowoleni, natomiast to zdecydowanie nie jest auto, e, dla mnie. E, latem dość oszczędne i z dużym zasięgiem, natomiast zimą już nie do końca. Tak jak miał to auto w trzech słowach podsumować. Potem kolejny test to był, e, to była Kia Soul. Bardzo przyjemne auto, bardzo podobne do, e, do Niro. Także byłem pozytywnie zaskoczony tym pojazdem. Kolejny był E C cztery. To jest tutaj uważam, że odkrycie, e, tego roku. Według mnie do dzisiaj najlepszy Stellantis. E, najwięcej komfortu, najlepsze wyciszenie, najlepsze zawieszenie, dobre prowadzenie. No naprawdę petarda. Jeśli miałbym kupić coś z koncernu Stellantis, to, to zdecydowanie celowałbym w E C cztery. No po prostu mi się to bardzo, bardzo auto podoba. Kolejny elektryk, który był na Zakopane teście, chociaż to nie był do końca <coughs> Zakopany test, bo zrobiliśmy troszkę inną trasę, e, nad jezioro, bo jechaliśmy z łódką.
To był Hyundai Ioniq pięć. Bardzo dobrze się z tą łódką jechało, duże, stabilne, zresztą jak E V sześć to jest bardzo dobrze prowadzący się samochód i tutaj ta łódka nie robiła na nim większego wrażenia i powiem, że nawet zużycie prądu było całkiem, całkiem rozsądne jak na taki, no bądź co bądź wizualnie duży zestaw. Kolejne auto to była kolejna Kia e-Niro, natomiast w komplecie jaki by mi się marzył. Wersja X L z boksem na dachu i z bagażnikiem na haku. I co ciekawe, to był, no ja byłem zszokowany, jak to auto fajnie jedzie. Do prędkości sto na godzinę w ogóle nie było wiadomo, że, że mamy boks na dachu i że mamy rowery na haku. Nie było żadnych tutaj odgłosów, szumów, no petarda rewelacja. Oczywiście tutaj ten bagażnik został, jak i pałąki, dobrany właśnie pod względem aerodynamiki. Te rowery z tyłu jadą za autem, więc się tam fajnie chowają. I zużycie, co ciekawe, energii było bardzo porównywalne z tym, jakbyśmy jechali gołym, że tak powiem, Niro. Bez tych rowerów i bez tego boksa. No ja byłem w ciężkim szoku, że da się tak fajnie to zrobić. Jeśli e, jakiś Niro jest moim autem marzeń, to właśnie taka wersja. Wersja X L z hakiem na rowery i z takim boksem. No to jest e, wszystko, czego mi w Niro brakuje, czyli troszkę brakuje mi bagażnika e, i moje konkretnie Niro nie może mieć haka, no to tutaj w tym przypadku zdecydowanie e, wszystko jest najlepiej, jak można w Niro mieć. Kolejny to był Volkswagen I D trzy. E, no i to był pierwszy w historii Zakopane test, gdzie auto jakieś błędy wysypało, co zresztą pokazałem na filmie. Mieliśmy tam awarię. Auto nie zostało w żaden sposób unieruchomione, jeździ w porządku, natomiast no, czasem ma jakieś software'owe, e, tam, e, zacinki, że tak powiem. E, z właścicielem mam kontakt, auto jest w porządku, jest z niego zadowolony, natomiast no, to są znane, znane problemy, e, takie software'owe w autach, e, tej marki. No, czasami coś tam, coś tam wyskoczy. Kolejny był Nissan Leaf i to już taki dość leciwy. Natomiast z Jurkiem, Jurek ciekawy człowiek, bo przywoził osobiście to auto z Norwegii. Jeśli ktoś chciałby coś posłuchać, jak przywozi się auto z Norwegii, no to zdecydowanie może tutaj, e, obejrzeć sobie odcinek Nissan, e, Leaf. Kolejny był tutaj Polestar dwa. E, uważam, że bardzo fajne auto, bardzo mi przypadło, e, do gustu. Jeśli ktoś szuka takiej limuzyny z dobrymi osiągami, to myślę, że będzie zadowolony. Może nie najniższe zużycie energii, natomiast auto szybko się ładuje, fajnie jeździ. No ja byłem mile zaskoczony, e, tym pojazdem. I tutaj chyba kolejny taki zakopany test, który bym postawił na równi z Zakopane testem pierwszym, czyli M X trzydzieści. To była Honda E. Też przemili właściciele i przemiłe auto. Tutaj znowu taki komplet, że, że no bardzo jakoś złapaliśmy ze sobą, e, temat. Auto mi się świetnie, świetnie mi się tym autem jeździło, świetnie to auto jest zrobione, dopracowane.
Choć to bardzo malutki samochodzik, to naprawdę daje frajdę z jazdy, duża moc, napęd na tył, e, fajne opony, to była chyba Pilot Sport cztery z tego co pamiętam, więc to auto no, prowadziło się jak po sznurku, nie było za twarde. E, no ogólnie no, takie bardzo, bardzo miłe zaskoczenie. Z takich aut, które jakoś tutaj wygrały w moim sercu, to zdecydowanie M X trzydzieści, e, potem prawdopodobnie E C cztery i Honda E. To bym na równi te samochody postawił na podium. No po prostu mi się nimi bardzo miło jeździło i byłem no, bardzo mile zaskoczony. E, kolejne auto, które tutaj dopisałem szybciutko na auto, na listę aut marzeń, to było B M W i cztery. E, no, zszokowany jestem, jak to auto, e, mało energii zużywa. Jest to kawał limuzyny, osiemdziesiąt kilowatogodzin dostępne, a tutaj zużycia zawsze poniżej dwudziestu kilowatogodzin. Nawet jak się to auto pociśnie na autostradzie, jak właściciel czasem robił, no to ciężko było dwadzieścia kilowatogodzin przekroczyć, więc no, zasięg letni osiemset, znaczy czterysta kilometrów autostradowy, petarda. E, natomiast potem był trochę przeciwległy biegun elektromobilności, czyli Dacia Spring. E, auto, któremu trzeba dużo wybaczyć, natomiast można się do niego przyzwyczaić i do takiego jeżdżenia wokół komina, jakichś takich tutaj spraw firmowych, o ile oczywiście mamy skąd pozyskać tani prąd, może być to, e, ciekawa opcja. Kolejny samochód to było, e, alternatywa dla B M W i trzy, czyli Mini Cooper S E. Jak jeździłem B M W i trzy i tym Mini Cooperem, to to jest ta technologia, czyli technologia już sprzed wielu lat. E, fajne auto, ale jakoś ja nie, nie, nie wiem, nie, nie, nie jestem jego jakimś tutaj zwolennikiem. Ciężko mi powiedzieć dlaczego, natomiast jakoś mi osobiście, e, Mini nie przypadło do gustu, chociaż tu się proszę nie obrażać, rozumiem, że komuś może się bardzo podobać i, i jest to całkiem fajny, fajny, fajnie zrobiony samochodzik i tak dalej. No ja po prostu jakoś nie jestem, nie jestem zwolennikiem tego typu, e, konstrukcji. Kolejny był Opel Mokka i jego bym postawił w tym koncernie Stellantisa zaraz za E C cztery. Też mile mnie to auto zaskoczyło, fajnie mi się nim jeździło. E, I, e, tym samym przechodzimy płynnie do Tesli S. Tesli S z przebiegiem trzysta tysięcy kilometrów i z darmowym ładowaniem. E, bardzo, bardzo fajny samochód. Pomimo dużego przebiegu, e, naprawdę przyjemnie mi się nim jechało. No i to darmowe dożywotnie ładowanie też to jest zdecydowanie fajna opcja, zwłaszcza gdy ceny prądu szaleją. Kolejny mieliśmy Volvo C czterdzieści, dość podobne do, e, Polestara, bo to generalnie ta sama technologia, dwa silniki po dwieście koni.
E, przyjemnie wspominam e, e, ten, ten test. E, potem mieliśmy kolejną, e, kolejnego e, przedstawiciela Korei, czyli kolejną Kię e-Soul, tym razem z kierownicą po niewłaściwej stronie. No i zdecydowanie da się tym jeździć. Kolejny Zakopane test to był taki trochę nietypowy. Trasa troszkę inna, bo tutaj wyjazd do Małego Cichego naszą Kiją i rekordowo niskie zużycie. Jeśli kogoś to interesuje, jak, da, jak, jak niski wynik da się wykręcić, to, to zapraszam do tego testu. No i tutaj rewelacja, czyli e-Partner. E-Partner, który no, mnie zaszokował. On teraz w zimie już nie ma takich fajnych zasięgów, ale to, co reprezentował sobą w lecie, no to przy takiej spokojnej jeździe to naprawdę była petarda. Zwłaszcza że właściciel ma sporo fotowoltaiki i zamiast wydawać dwa trzy tysiące na, na diesla, to teraz płaci leasing. Leasing się skończy, płacenie za diesla nie skończyłoby się nigdy. Więc kolejny przykład, że zmiana spalinówki na elektryka może mieć sens, ale nie w każdym przypadku. No musi każdy sobie policzyć sam. Jeśli ma się własny prąd z fotowoltaiki i to jeszcze na starych zasadach, no to zdecydowanie e, fajna, fajna opcja. Potem mieliśmy kolejną B M W i cztery, e, troszkę inna wersja wyposażenia i tak dalej. Natomiast e, no, może nie będę się tu nad tym rozwodził. Jak pojawił się kolejny właściciel z B M W i cztery, a ja byłem wtedy bardzo tym modelem zafascynowany, stwierdziłem, że zrobimy powtórkę. Zobaczymy, jak to wyjdzie, jeśli inny kierowca będzie jechał. I inną trasą troszkę jechaliśmy, bo pierwszą B M W i cztery objeżdżaliśmy Zakopiankę z racji dużych korków. Kolejnie, kolejny raz tutaj Piotrek do nas przyjechał, tym, tym razem Leafem w wersji z największym akumulatorem, sześćdziesiąt dwa kilowatogodziny, on teraz nazywa się pięćdziesiąt dziewięć. Natomiast to jest dalej ten, ten sam akumulator. No i tutaj kolejne auto marzeń, czyli Audi e-tron. Tu jest auto, które zaczyna się z czwórką, jeśli chodzi o cenę na początku. No i to naprawdę kanapa na kółkach. Ja byłem tym autem zachwycony. Pomimo dużego zużycia energii, nie największych zasięgów, no to kupiło mnie to auto zdecydowanie komfortem. Kolejny test to było porównanie starej i nowej Kii e-Niro. No i tutaj dość zszokowany byłem wynikami, rezultatami. Był to dla mnie, no, zaskoczenie, co z tego wyszło. Jeśli ktoś jest zainteresowany, to zapraszam oczywiście do tego filmu. Kolejny samochód to był D S trzy. Bardzo mi się to auto spodobało. No i kolejny test to już była Nissan Ariya. Jestem też pod wrażeniem tego, jak fajnie tym autem się jeździ. Może brakuje mi tu na przykład łopatek rekuperacji, może nie jest jakiś najoszczędniejszy, natomiast jako kształt, całokształt, no bardzo, bardzo fajny samochód. No i tutaj kolejny samochód z listy aut marzeń, czyli Kia E V sześć w wersji cztery na cztery. No naprawdę, naprawdę petarda.
Natomiast to już na dzień dzisiejszy auto za około trzysta tysięcy, a na przeciwległym krańcu auto za około sześćdziesiąt tysięcy, czyli e-Golf. Golfów miałem w życiu dużo, ale uważam, że ten e-Golf to jest najlepszy Golf, jakim w życiu jeździłem. No bardzo mi przypadł do gustu. Fajne, sprytne autko, wystarczające osiągi, zasięg taki mniej więcej jak naszego Leafa, więc to takie jazdy tutaj na co dzień i gdzieś na weekend. Natomiast no, w długie trasy auto to nie jest na pewno. I kolejny nietypowy pojazd to Seres trzy. Ciekawa alternatywa czy chiński bubel. No i tu zależy, jak na to auto spojrzymy. Do stu na godzinę w miarę w porządku, natomiast potem do jakichś większych prędkości nie jechało się tym autem przyjemnie. Jest też tutaj z informacji od właściciela, wiem, dość prądożerny ten samochód, szczególnie w zimie. No, software jest jeszcze taki mocno, wersja beta bym powiedział, niedopracowany. Mało informacji, mało możliwości tam czegoś pozmieniania. Natomiast jeśli ktoś to kupuje jako drugie auto i ma to służyć do jakichś tutaj dojazdów, do szkoły, do przedszkola, na zakupy i tak dalej, no to zaletą tego pojazdu jest to, że można go kupić od ręki, co w dzisiejszych czasach nie jest e, oczywiste. Natomiast no nie jest jakiś to zaawansowany pojazd i nie ma co tutaj go jakoś przesadnie chwalić. Ale jak zawsze mówię, dla każdego jest inny pojazd, nie ma jednej uniwersalnej prawdy, każdy ma inne potrzeby, inne jakieś swoje tutaj upodobania i, i tego, tego się trzymajmy. Kolejny był na Zakopane teście bardzo, bardzo miły samochód, czyli Volkswagen I D pięć. Przypadł mi do gustu. Jeździłem tym samochodem, jak był praktycznie nowy i potem po kilku tysiącach kilometrów. I takie mam tutaj dziwne, subiektywne odczucie, że auto zrobiło się troszkę mniej sztywne. Na początku wydawało mi się trochę za sztywne, a jak miałem drugi raz z nim kontakt, to wszystko już było według mnie w porządku. Nie wiem czemu tak, czy po prostu to zawieszenie musiało się jakoś ułożyć, czy to jakieś moje tutaj subiektywne e, wrażenie zadziałało. Trudno mi to e, jakoś ocenić. No i tu kolejny elektryk na benzynę, czyli Nissan Qashqai e-Power. No byłem bardzo ciekawy tego zelektryfika-, zelektryfikowanego napędu Nissana. E, no i jak Łukasz powiedział, że mają takie auto jako demo zarejestrowane, no to, to dogadaliśmy się szybciutko, żeby się takim samochodem e, przejechać. Tutaj niektórzy bardzo byli zniesmaczeni tym testem, natomiast ja stwierdziłem, że czasem jakaś hybryda jak się pojawi na Zakopane teście, no to może to nie jest najgorszy pomysł. No i patrząc na statystyki tego filmu, oglądalność i, i tutaj jak się ten film podobał, no to statystyki są zupełnie inne niż to, co, to, co niektórzy pisali w komentarzach. Bardzo ciekawy pojazd. E, oczywiście nie dla mnie, bo ja mam gdzie się ładować, natomiast jeśli ktoś nie ma gdzie się ładować, a chciał, a chciałby jeździć elektrykiem, No to warto, żeby spróbował się przejechać takim samochodem, bo tutaj naprawdę mamy większość zalet auta elektrycznego, a nie musimy martwić się o ładowanie. Oczywiście kosztami eksploatacji to auto się nie wybroni, nie da się go naładować z gniazdka, nie da się go naładować z fotowoltaiki. Natomiast mamy natychmiastową reakcję na gaz, mamy brak skrzyni biegów, e, mamy bardzo cichą jazdę, jeśli tego auta nie ciśniemy. No, ciekawy pojazd. Kolejny był tutaj Jaguar I-Pace, Fiat pięćset E. E, ja te Fiaciki pięćset E lubię, także nie będę tu ukrywał, że i ten mi się spodobał. Było wtedy bardzo zimno, jechaliśmy w góry, zużycie jak na takie małe auto może nie jakieś powalająco niskie, ale przyjemny, przyjemny samochodzik. Natomiast no, po, po ostatnich podwyżkach według mnie troszkę za drogi. No ale to już takie mamy czasy. No i co tutaj? No i to by było tyle, bo E V sześć, czyli pogromca mitów na Zakopane Test, to już będzie w podsumowaniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. pierwszego stycznia właśnie rozpoczęliśmy tym testem. No i chyba tyle. Kończę ten przydługi wywód. Wszystkim dziękuję za uwagę, dziękuję patronom za wsparcie. Zachęcam do przeglądania playlisty, zachęcam do przeglądania wszystkich tutaj opisów pod Zakopane Testy, pod filmami z Zakopane Testów. Wszędzie są wyniki tych testów, wszędzie są linki, więc można coś o danym samochodzie się dowiedzieć. Gdzieś tutaj ta Zakopianka jest taką szczególną drogą, która wymusza styl jazdy, do tego na teście widać, którym autem jedziemy szybciej, którym wolniej i, no i widać jasno, które auta są zdecydowanie oszczędniejsze, a które potrzebują więcej prądu. I nawet jeśli próbujemy niektórymi autami, tymi dużymi i ciężkimi, jechać dość powoli, to one i tak zazwyczaj robią kosmiczne zużycia. Kosmiczne w sensie duże. Natomiast są auta oszczędne, e, którymi nawet jeśli jedzie się trochę szybciej, to one i tak dowożą dobre wyniki. Także zapraszam tutaj do zaglądania w opisy, no bo to, co wszystko tu opowiadam, to są subiektywne nasze wrażenia, natomiast to, co wychodzi, to są prawdziwe, jedyne, słuszne liczby. Liczby nie kłamią. Eee, No i chyba tyle. Dziękuję, do zobaczenia, cześć.